Cześć, witajcie z tej strony Petit. Od ostatniego odcinka minęło sporo czasu, ale mam nadzieję, że poprzedni film Wam się spodobał, że ten film Wam się spodoba. Z tego co widziałem, poprzedni odcinek miał bardzo pozytywny odbiór. Włożyłem w niego mega dużo pracy, więc tym bardziej cieszą Wasze komentarze i lajki. W dzisiejszym odcinku luźno porozmawiamy o nadchodzącym produkcie, jakim jest kolejny starter deck, jedenasty już, tym razem z liderem Utą. Na początku przejdziemy przez opis produktu, zapoznamy się z listą kart, jaką w nim znajdziemy, następnie przejdziemy do możliwych ulepszeń tego decku istniejącymi już kartami, tak by był bardziej optymalny w obecnej mecie. A to wszystko po to, by na sam koniec pomówić o nadchodzących turniejach, w których używać będziemy gotowego startowego decku Uta S T jedenaście. Jeśli jest to twój początek w karciance, bierz ten deck do ręki, śmigaj na swój pierwszy turniej. Jest to fantastyczna okazja do tego, by spróbować swoich sił w nowej grze, nauczyć się podstaw tej gry, a także poznać ludzi z twojej lokalnej grupy, tak by móc uczestniczyć w grach cotygodniowych. Generalnie, moim zdaniem, dostajemy jeden z gorszych starter decków. W środku znajdziemy sporą ilość reprintów z drugiego setu One Piece. Wiem, że dla nowych graczy nie jest to zbyt duży problem, wręcz przeciwnie, bo dostaną karty, które obecnie są trudno dostępne, ale mimo wszystko oczekiwałbym chociaż zmiany grafiki lub faktycznie wprowadzenia nowych kart, tak by karty były limitowane tylko dla tego produktu. W tym odcinku e, otworzymy sobie jeden z tych decków. Mm, drugi będzie rozlosowany, e, ale o samym giveawayu powiem na samym końcu tego materiału. Przejdziemy sobie do tego, jak to zostało spakowane, co znajdziemy w środku, a potem przerzucimy się sceną na komputer i krótką prezentację, gdzie będziemy rozwijać sobie ten deck. Także zaczynamy. Ten deck sobie odłożymy. Otwieramy sobie ten starter deck. Szybkie zabezpieczenie raz, dwa i otwieramy. Sam deck wizualnie nie różni się niczym od tych decków, które były poprzednio. Każdy ma taki manga-like styl. Tak, gdy ułożymy sobie jeden obok drugiego wszystkie po kolei starter decki, to one tworzą mm, taki horyzontalny e, background, tak jakbyśmy mieli mangi wokół, e, mangi na półce po prostu. Tak, także tak, w porównaniu do poprzedniego starter decku e, nie zmieniło się nic. Nadal mamy tutaj e, planszę do gry wraz z krótkimi instrukcjami. Szczerze mówiąc, nigdy w życiu jej nie używałem. Następnie zmieniła się wytłoczka. Z plastikowej przeszliśmy w taką materiałową, dość ciekawa. I teraz sam deck. Standardowo zakoszulkowany, dony na końcu, od lidera zaczynamy. Odpakowujemy.
Od razu sobie dony przełożymy na bok. Standardowo, jak to w każdym deku, dostajemy dziesięć donów. Następnie zaczynamy. Na pierwszy ogień idzie lider, Uta. Jej umiejętnością jest to, że gdy podepniemy do niej jednego dona w trakcie ataku, możemy odkryć jedną kartę z góry naszej talii, a następnie dodać ją do ręki. Karta ta musi mieć typ film. Jeśli chodzi o granie tym deckiem, zwłaszcza na tych turniejach lutowych, w tej talii wszystkie karty mają typ film, dlatego praktycznie za każdym razem będziemy mogli pociągnąć jedną kartę podczas atakowania. Następnie mamy limitowaną kartę Special Rare, e, specjalną dla tego deku. Jest to bloker e, Uta. E, na końcu naszej tury możemy wyrzucić do kosza jeden event z naszej ręki, czyli kartę wydarzenia, a następnie jedną kartę o typie film ustawić jako aktywną. Czyli prawdopodobnie zawsze będziemy wykorzystywać tego efektu, żeby zaatakować Luffym blokerem, o którym zaraz sobie porozmawiamy, a następnie na koniec tury za pomocą Uty z powrotem dać go na aktywny, tak by nie narazić go na mm, potencjalne atakowanie w turze przeciwnika. Tej karty mamy dwie kopie, dlatego jeśli myślisz poważnie o graniu tym deckiem, fajnie by było, żebyś zaopatrzył się w dwie kopie tych starter decków, tak by mieć cały playset czterech kart Special Rare. Następnie mamy nowy event, jakim jest New Genesis i jest to typowy searcher, czyli wyszukiwanie. Jeśli naszym liderem jest Uta, możemy spojrzeć na trzy karty z góry naszej talii, odkryć jedną kartę typu film, inną niż New Genesis, a następnie dodać ją do swojej ręki, a pozostałe umieścić na spodzie naszej talii i także jeden don ustawić jako aktywny. Czyli tak naprawdę wydajemy jeden don po to, żeby zagrać tą kartę, a następnie na końcu ustawiamy don jako aktywny. Także jest to darmowe wyszukiwanie karty, którą sobie możemy dodać do ręki. I tej karty też mamy dwie kopie. Następnie mamy reprint Brooka z One Piece zero dwa. Możemy to poznać po e, oznaczeniu w prawym dolnym rogu karty. Brooka mamy playset. Jest to e, typowa karta film. Możemy ją poznać po tutaj grafice w tle. E, Brook powoduje, że e, w trakcie rzucenia karty, w momencie zagrania, możemy zagrać dodatkową kartę o typie film lub Straw Hat Crew z naszej ręki o koszcie trzy lub mniejszym na pole bitwy. Następnie mamy wspomnianego Luffy'ego o koszcie siedem, również jest playset tej karty. Jest to bloker, który w momencie zagrania E, pozwala nam rzucić z ręki kartę typu Film lub Straw Hat Crew o koszcie cztery lub mniejszym na pole bitwy. Czyli zazwyczaj, jeśli będziemy grać te karty, będzie to wyglądało w ten sposób, że zagramy sobie Luffy'ego, z Luffy'ego zagramy Brooka, a następnie z Brooka zagramy kolejną kartę, na przykład Usoppa, który ma koszt trzy. I dzięki temu w trakcie praktycznie jednej tury, zamiast rzucić jedną kartę o koszcie siedem, rzucamy trzy, zapełniając praktycznie ponad połowę naszego pola bitwy, co powoduje zastanowienie u przeciwnika i przemyślenie kolejnych kroków, bo to nam daje już duże pole do manewru w trakcie kolejnej tury i kolejnych ataków. Następnie mamy kartę typu Vanilla, jest to nic innego jak counter e, o wartości tysiąc i ataku pięć tysięcy, również jest tego playset. Kolejną vanilą jest Jinbe, również karta typu Film i Straw Hat, e, Straw Hat Crew. E, Jest to typowa vanilla o koszcie dwa, mocy cztery tysiące i counterze tysiąc. Następnie Tony Chopper. Jest to e, karta, która ma pewną umiejętność, natomiast jeśli chodzi o granie tych turniejów lutowych, e, raczej nie polecam jej zagrywać. Jest to bardzo sytuacyjna karta, zazwyczaj będziemy go wykorzystywać jako kontra dwa tysiące, ponieważ jest to jedyna karta w tym deku, która posiada kontrę dwa tysiące, dlatego jest dla nas bardzo istotna. Kolejną kartą jest Law. Jest to karta o koszcie dwa, mocy trzy tysiące i tysiąc counter. Jej główną umiejętnością jest to, że jeśli wykorzysta-, odwrócimy, czyli zrestujemy, stapujemy jednego Dona, możemy zwrócić tą postać do swojej ręki, czyli wrócić, wrócić nią z pola bitwy na rękę, a następnie zagrać jedną postać o koszcie trzy z naszej ręki. Dzięki temu mamy kolejne combo, e, ponieważ za pomocą Nico Robin, którą widzimy teraz na ekranie, możemy zagrać z Lowem, którego cofamy na rękę, możemy zagrać Nico Robin, która ma umiejętność, w trak-, dzięki której możemy zagrać dowolną kartę o koszcie dwa lub mniejszym z naszej ręki, czyli tak naprawdę mając Lowa na stole, na polu bitwy, możemy go wycofać do ręki, rzucić Nico Robin, a następnie z umiejętności Nico Robin z powrotem zagrać Lowa na, e, pole bitwy. Takich combo, e, w tym deku jest dość sporo. E, pierwszy był, pierwsze było combo z Luffym, Brookiem, e, dowolną kartą. Teraz mamy combo, e, z Lowem i Nico Robin. E, także naprawdę daje to nam duże pole do popisu. Jeśli ktoś, e, jest już obyty w kartach, na pewno będzie w stanie wyczarować coś tym dekiem, coś fajnego. Następną kartą jest Franky. Bardzo lubię tą kartę. E, często mi ratowała tyłek, jak grałem, e, zielonym kidem. Jest to zwykła wanila o koszcie pięć, ale mocy siedem tysięcy. Ma także kontrę w tysiąc.
Ostatnią kartą typu film jest Zoro. I też jest to zwykła wanila o koszcie cztery, a mocy sześć tysięcy. Jest to karta, którą możemy zagrać dość wcześnie i powodować, e, atakować przeciwnika i wywierać na nim presję, e, dzięki czemu będzie musiał dość szybko albo wykorzystać karty, które ma na ręce, e, albo pozbyć się życia, co wiadomo ułatwia nam e, wygranie gry. Następny mamy event Free Sword Style Onigiri. I jest to karta, którą możemy wykorzystać podczas ataku, czyli w fazie kontrowania. I jeden z naszych liderów lub postaci otrzymuje w tej bitwie plus sześć tysięcy mocy, a następnie możemy zagrać jedną postać o koszcie trzy lub mniejszym bez bazowego efektu z naszej ręki, czyli bez bazowe, bazowego efektu mówimy o karcie, która jest kartą vanilla. Czyli w tym wypadku, jeśli chodzi o kartę o koszcie trzy lub mniejszym, możemy zagrać na przykład Usoppa. I tej karty mamy cały playset, czyli cztery sztuki. Następnie mamy nowy event, Backlight, który jest w dwóch sztukach, także ponownie, jeśli chcemy grać na poważnie tym deckiem, musimy zaopatrzyć się w drugą sztukę. I jest to dość prosty, dość prosty, ale fajny event. Jeśli naszym liderem jest Uta, możemy wybrać albo restujemy jeden, jedną postać przeciwnika o koszcie pięć lub mniejszym, ewentualnie możemy wybrać, że robimy knockout na jednej zrestowanej karcie przeciwnika o koszcie pięć lub mniejszym. Czyli jeśli posiadamy dwie, dwa takie eventy na ręce, to tą kartą możemy w pierwszej kolejności zrestować na przykład blokera, tak żeby nie mógł nas zablokować, a następnie znokautować tą kartę, rzucając drugi backlight. Jest to bardzo ciekawa karta i na pewno będzie e, zmieniała przebieg bitwy w trakcie, w trakcie gry i w trakcie lutowych turniejów. Ostatnią kartą jest nowy event, I'm Invincible, e, i jest to karta, która pozwala nam ustawić e, naszego lidera jako aktywnego, czyli jeśli zaatakujemy Utą, bo mamy taką możliwość, czyli naszym liderem, ona będzie zrestowana, czyli stapowana. Rzucając I'm Invincible, możemy z powrotem ustawić kartę jako aktywną i zaatakować ją, a dzięki temu będziemy mogli wykorzystać kolejny e, bonus w postaci... <clears throat> A i tu jest... Także to wszystko, jeśli chodzi o e, zawartość tego deku. Teraz przeskoczymy sobie na e, krótką prezentację, gdzie omówimy e, dodatkowe możliwości rozbudowy tego deku o karty, które już wyszły w poprzednich dodatkach, tak żeby ten deck był bardziej optymalny.
Na koniec jeszcze dodam, tutaj znajduje się drugi fabrycznie zapakowany Uta Starter Deck. Będzie to nasz pierwszy giveaway na kanale. Chętnie wyślę ten starter deck osobie, która weźmie udział w giveawayu. Jeśli chodzi o zasady tego giveawaya, są one bardzo proste. Wystarczy polajkować ten film, zostawić subskrypcję na kanale, a w sekcji komentarzy wpisać dlaczego i może nie dlaczego, a co najbardziej podoba Ci się w tym deku startowym. Czy jest coś, co Ci się podoba, a być może jest coś, co Ci się nie podoba i na pewno tym dekiem nie będziesz grał. Spośród osób, które zostawią, które wykonają wszystkie te trzy akcje, wylosujemy jedną, która otrzyma ten starter deck, odezwę się do niej w prywatnej wiadomości z prośbą o przekazanie danych, na które będę mógł wysłać ten produkt. Także zachęcam do zabawy i tak jak mówiłem, wracamy do drugiej części filmu. Spójrzmy teraz na możliwości rozbudowy naszej talii. Jeśli chciałbyś pograć Utą trochę więcej niż tylko w trakcie sealed eventów, zdecydowanie jest kilka kart, w które powinieneś się zaopatrzyć. Uczyni to deck bardziej konkurencyjnym w stosunku do obecnej mety. Obowiązkowe są tak naprawdę dwie karty. W pierwszej kolejności jest to I Z O, pełny playset, czyli cztery karty I Z O. Jest to karta z pierwszego dodatku. Z tą kartą nie powinno być problemu, jest w miarę dobrze dostępna, nie jest przesadnie droga. Natomiast grana jest w każdym deku, który wygrywał jakieś turnieje w Japonii, dlatego jest to obowiązkowy pick z twojej strony. Drugą kartą, która już jest trochę bardziej problematyczna, to jest Super Rare Nami z O P zero dwa. Jest to podstawowa wyszukiwarka kart typu film. Jestem trochę zawiedziony, szczerze mówiąc, i zaskoczony, że tej karty nie ma w starter decku, że nie wykonali reprinta tej karty, no ale nie można mieć wszystkiego. Dlatego jeśli myślisz na poważnie o graniu tym deckiem, no to musisz się zaopatrzyć w cztery kopie tej karty również. Z tego, co sprawdzałem jeszcze kilka dni temu, koszt jednej takiej Nami to około dziewięć dziesięć euro. Także za pełny playset wraz z wysyłką trzeba liczyć około siedemdziesiąt osiemdziesiąt euro. Jest to sporo, natomiast jeśli znudzi ci się Uta, będziesz mógł wykorzystać też tą kartę do grania zielonym kidem, jeśli posiadasz tego lidera. Dlatego to już zostawiam pod waszą jakby decyzję, czy warto, czy nie warto. Ja na pewno będę chciał sobie kupić taki playset. Zdecydowanie chcę chwilę pograć Utą, nawet dla odmiany. Jest jeszcze kilka kart, które można rozważyć. Jest kilka wygranych decklist, które miały te karty w sobie. Pierwszą z nich jest karta promocyjna Bartolomeo.
Obecnie jest to bardzo droga promka. Z tego co mi się wydaje, jedna sztuka kosztuje około pięćdziesiąt euro. Nie sądzę, żeby była warta zakupu i grania przede wszystkim. Jest to takie nice to have, czasami może uratować tyłek podczas grania, ale zdecydowanie damy sobie radę bez niej. Jeśli masz takie karty, bo udało ci się je zdobyć w trakcie grania poprzedniego, ale to w tym wypadku pewnie nie oglądałbyś tego filmu, to możesz je wykorzystać, natomiast jeśli ich nie masz, zdecydowanie nie ma potrzeby ich zakupu. Drugą kartą jest Kid z pierwszego dodatku One Piece. Jest to karta defensywna. Jeśli wykorzystamy jego umiejętności, to przeciwnik będzie musiał atakować naszą kartę, czyli będzie musiał atakować niezależnie od swojego celu tego Kida. Jest to mocna karta, można ją fajnie wykorzystać, natomiast tak jak mówię, to nadal jest tylko opcjonalny wybór. Trzecią z tych kart i też najbardziej przystępną i dostępną obecnie to jest Doflamingo z czwartego dodatku One Piece. Jest to duża postać o koszcie dziesięć i także dziesięciu tysiącach mocy, a do tego posiada umiejętność, która pozwala na zamrożenie trzech zrestowanych postaci na polu przeciwnika. Czyli daje nam możliwość wyłączenia z gry na kolejną turę trzech postaci przeciwnikowi. Jeśli przeciwnik na przykład zablokował nas, możemy zablokować mu te postacie po to, żeby nie mógł nas zablokować w kolejnej turze. Ewentualnie możemy wykorzystać to do tego, by nie mógł nas zaatakować najmocniejszymi postaciami, dzięki czemu przedłużamy sobie możliwość na przeżycie i tym samym wygranie gry. Spośród tych trzech kart, które teraz wymieniłem, wydaje mi się, że najlepiej byłoby zaopatrzyć się w ostatnią z tych kart, czyli w Dofiego. Większość wygrywających deków w Japonii grało przynajmniej jedną kopię tej karty. Ok, teraz mając już wiedzę na temat talii, mając wiedzę dotyczącą ulepszenia talii po to, żeby była bardziej konkurencyjna, porozmawiamy sobie o kilku poradach dotyczących tej talii, o których warto pamiętać w momencie, gdy będziemy grać sobie nadchodzące turnieje. Zaczynając od najważniejszych kwestii, w całej talii mamy tylko cztery kontry o wartości dwa tysiące, dlatego nie polecam grać karty Choppera na stół, zdecydowanie lepiej mieć, mieć tą kartę w ręce, do tego by zablokować atak przeciwnika. W przypadku takiego formatu turnieju będzie to super ważne. Poza tym, abstrahując od kontry, która jest istotna, w tej talii nie ma tak naprawdę żadnej wartościowej karty, którą moglibyśmy zrestować za pomocą umiejętności Choppera, co czyni tą umiejętność trochę bezużyteczną. Mając na uwadze, że Chopper to jest jedyna karta, która ma wartość dwóch tysięcy jako kontry, nasze ataki w przeciwnika powinny zawsze wynosić siedem tysięcy, oczywiście w miarę możliwości. Zazwyczaj będzie to wymagało przez przeciwnika wyrzucenia trzech kart do zablokowania, rzadziej dwóch. Jeśli przeciwnik będzie miał Luffy'ego na stole, to i tak będzie musiał wyrzucić jedną kartę, by zablokować ten atak. Ataki za sześć tysięcy wykorzystuj wtedy, gdy wiesz, że przeciwnik wykorzystał już któregoś Choppera do zblokowania poprzednich ataków.
Co daje nam informację, że szansa, że kolejnych ma w ręce, jest raczej niska. Sprawdzaj discard przeciwnika. Sprawdź, czy wykorzystał event z kontrą, sprawdź, czy wykorzystał swoje blokery o wartości dwa tysiące, sprawdź, czy już tam znajdują się te chopery. Te informacje są kluczowe do tego, by planować twój kolejny atak. I nie wstydź się pytać o to przeciwnika. Masz pełno, pełne prawo do tego, by sprawdzać ten discard, sprawdzać karty, które są na stole. A teraz porozmawiamy sobie o kilku ciekawych combo, które możemy wykorzystać w grze tą talią. W pierwszej kolejności będzie to zagranie Luffy'ego o koszcie siedem, następnie wykorzystanie jego umiejętności on play, czyli zagranie karty, którą będzie w tym wypadku idealnie Brook. Brook natomiast pozwala nam zagrać kolejną kartę o koszcie trzy lub mniejszym, czyli w tym wypadku chcielibyśmy zagrać Utę, co da nam dwóch blokerów w tym samym czasie, a w całości trzy postacie na stole za wydane tak naprawdę siedem donów. I na przykład, jeśli z jakiegoś powodu stracimy swój stół w late game, idealnym rozwiązaniem będzie Luffy, Brook. Za pomocą umiejętności Brooka wystawiamy sobie Nico Robin, a następnie umiejętnością Nico Robin wystawiamy na stół Lawa lub Jinbiego. Cztery postacie za siedem donów, świetna sprawa. W najgorszym wypadku, jeśli nie możemy zrobić żadnego z tych dwóch zagrań, pozostaje nam jedynie zagrać sobie Luffy'ego, a następnie Zoro lub Usoppa, co da nam kolejne ciało do ataku w następnej turze. Kolejną poradą będzie to, by zwracać uwagę na to, ile donów przeciwnik zostawia po swojej turze jako aktywne. Jeśli zostawia trzy aktywne dony, to praktycznie na dziewięćdziesiąt procent ma na ręce event Three Sword Style Onigiri i będzie mógł rzucić kontrę sześć tysięcy, a także zagrać do jednej postaci o koszcie trzy lub mniejszym, która nie ma umiejętności na karcie, czyli w tym wypadku będzie to Usopp albo Jinbe. Więc jeśli mamy trzy aktywne dony, przeciwnik w koszu nie ma, w discardzie nie ma ani jednego Usoppa albo Jinbe, to jest bardzo duża szansa na to, że nasz atak zostanie zablokowany kontrą sześć tysięcy, a następnie przeciwnik zyska kolejne ciało na stole. Jeśli chodzi o kolejność rozpoczynania gry, jeśli zaczynamy jako pierwsi, to mamy tylko jedną kartę w dwóch kopiach, które możemy zagrać w pierwszej turze. Jest to New Genesis. Szansa, że akurat trafimy jedną z tych dwóch kopii, jest znikoma. Natomiast ma to też swoje plusy, bo rozpoczęcie jako pierwszym daje nam fajną możliwość progresji. Możemy sobie zagrać Usoppa albo Robin, następnie przejść w koszt pięć Frankiego, w Luffy'ego, a jeśli faktycznie nam się poszczęści i wykonamy te nasze zagranie, to możemy całkiem fajnie rozegrać grę, nawet gdy rozpoczynaliśmy ją jako pierwsi. Jeśli natomiast idziesz jako drugi, fajnym zagraniem, które możesz wykonać, to w pierwszej turze rzucić Lawa na stół. W drugiej turze, gdy będziemy na czterech aktywnych donach, możemy sobie podpiąć jeden don do lidera, dwa do Lawa, by wykonać atak za sześć tysięcy liderem, następnie kolejny atak Lawem za pięć tysięcy, następnie zrestować ostatniego aktywnego dona, który nam pozostał, po to, by wykorzystać umiejętność Lawa, cofnąć go na rękę, a z ręki zagrać Nico Robin.
Dzięki jej umiejętności możemy z powrotem wrócić Lawa na stół. Daje nam to dodatkową ochronę naszej postaci, bo pomimo wykonania ataku, Law wraca na stół jako aktywna karta, dzięki czemu nie może być celem normalnego ataku w następnej turze. Warto pamiętać o możliwości restowania postaci przez przeciwnika. Do dyspozycji mamy event Backlight. Mamy dwie możliwości. Zrestowanie postaci o maksymalnym koszcie pięć, czyli tak naprawdę możemy zrestować wszystkie postacie na stole poza blokerem Luffym, który ma koszt siedem. Drugim wyborem jest natomiast knockout zrestowanej postaci o maksymalnym koszcie pięć, czyli tak samo jak w poprzednim przypadku możemy znokautować każdą kartę tak naprawdę w talii poza Luffym. A jeśli mamy dwie karty, dwie backlight karty na ręce, to możemy w jednej turze zrestować, a następnie znokautować tę kartę. Drugą kartą, która nas może zaskoczyć i warto o niej pamiętać w late game, to trigger z życia na karcie Free Sword Style Onigiri. W momencie, gdy wypadnie przeciwnikowi z życia, może nam zrestować i wyłączyć z ataku postać o koszcie pięć lub mniejszym. Także jeśli jesteśmy w late game, rozważamy już kończące ataki, warto to mieć na uwadze i wykonać najpierw atak postacią o koszcie pięć lub niższym, tak by zabezpieczyć ją przed potencjalnym triggerem i wyłączeniem z akcji. Bardzo mocną kartą, zwłaszcza w late game, jest karta I'm Invincible. Pozwala na wykonanie dodatkowego ataku naszym liderem. Zostawiamy przypięte kilka donów na Ucie, a następnie wykorzystujemy tę kartę, by wykonać nią kolejny mocny atak. Pozwoli nam to pozbyć się blokerów, ewentualnie e, zmusić przeciwnika do tego, by zużył wszystkie karty, które ma przygotowane w ręce na swoją kolejną turę. Pomówmy sobie teraz o nadchodzącym turnieju. E, turniej jest bardzo prosty. W turnieju główną zasadą i główną regułą jest to, że gramy gotową talią Uta Starter Deck jedenaście. Nie ulepszamy jej w żaden sposób. Idziemy do sklepu, jako wpisowe kupujemy sobie gotowy deck startowy i następnie nim gramy. Te turnieje będą trwać od drugiego do dwudziestego trzeciego lutego. Jako nagrody gracze będą otrzymywać jedną z kart uczestnika, czyli partycypantów, w których znajdziemy alternatywne wersje kart ze starter decku, karty promocyjne lub całkiem nowe karty, jak na przykład Luffy o koszcie osiem. Kartą dla zwycięzcy jest właśnie wspomniany zielony Luffy, ale ze stampem Winner. To by było na tyle. Dzięki za dzisiaj. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Jeśli mieliście jakiekolwiek pytania dotyczące tego deku, jakiekolwiek wątpliwości, to zostały one rozwiane. Jeśli wybieracie się na turniej, to te porady, które przedstawiłem w tym odcinku, pomogą Wam w rozegraniu tego waszego pierwszego czy też kolejnego turnieju. Natomiast ze swojej strony przypominam o trwającym giveawayu. Zostawcie proszę lajka, subskrypcję i w komentarzu napiszcie, czy starter deck Uty Wam się podoba. Jeśli tak, to dlaczego? Jeśli nie, to również dlaczego? A spośród osób, które wykonają te wszystkie trzy proste kroki, wylosujemy sobie osobę, która otrzyma wspomniany, zapakowany starter deck. Dzięki, do zobaczenia, trzymajcie się, cześć.